Dosłownie.
Nie ma.
Jest, jest. Jest, jest. A czemu w masce? Zdejmij tą machę.
A jest, no.
Zdejmij tą machę. Ale jest opóźnienie.
Ja nie widzę w ogóle.
I no siedź w tej masce, bo jest koronawirus, no.
Tak, słychać, słychać, no słychać.
Ej, gdzie masz to? Daj linka.
<laughs>
Dobra, zdejmij tą machę.
Je! COVID jest.
Ej, jak się nazywa? Jak on się nazywa na tym? Na Twitchu?
Fame na YouTubie streamuję, bałwanie.
A to jaki jest nazwa, tak czy siak? Okej,
Masz.
Fame Tube.
widzę, bo mam subskrypcję. Mam, bo mam subskrypcję mam.
O kurde.
Ja też mam subskrypcję. Muzyczkę daj jakąś, no właśnie.
Ej, nie, a, ej, nie, nie słychać y, siebie na tym.
Na stream.
Na streamie? Nie.
Słychać nas na streamie.
Na kurwa siebie słyszę.
<laughs>
Słychać mnie, okej. Siemanko widzowie, witam was na streamie. Teraz mnie słychać. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Jest takie opóźnienie, ja słyszę, jak ja mówię coś i słyszę...
Będziemy, będziemy grali w FIFA.
Słychać, słychać.
Będziemy grali w FIFA. Yy, kariera. Już trochę pograłem samemu.
Nie, ja słyszę dwóch Maćków naraz.
Z Lechii Gdańsk poszedł transfer do Fulhamu. Yy, aktualnie jesteśmy pierwszy w lidze. No i oramy se. Mam nadzieję, że spotkamy Jóźwiaka teraz. Bo gra w derby, chyba. Tak, jest Jóźwiak chyba. Karzeł jest? Czekaj, niech poda do niego. Wyszukujcie tego Jóźwiaka, gdzie jest.
Czemu ktoś tam drze mordę? U kogo to tak? Ja tu mam transmisję na żywo.
Nic, nic nie słyszę. Maciek, powiedz coś.
Coś.
O, no to mów, komentarz musisz, a nie.
A, proszę państwa, no kurde.
Że na streamku jesteś opóźniony.
O, dobrze, dobrze, prze obrona przejęła. Podajcie. Dobrze. Przetrzymujemy piłkę. Biegniemy. Wzdłuż boiska, dajemy czas naszej drużynie na przejście na drugą stronę. Podajemy. Dobrze, świetnie. Aj, Sterling! Dawaj, Sterling! Je! O kurwa. Widzowie! Nie, nieudany strzał. Nieudany. Będą lepszy, spokojnie, nic się nie stało. To rozgrzewka, tak? Nie było rozgrzewki. Trener powiedział, Maciek, wchodzisz. Mówię, kurde, no dobra, to wchodzę na murawę w takim razie. Dobra.
Ja pier...
Co? No nie trafiło mi się, no. Jestem, jestem w środku. Dobrze. Ja pierdzielę, no co to z... O. Co za podania ma ta postać. Ajajaj. Dobry strzał, dobry strzał. Bo blisko. Cyk. Zobaczmy to jeszcze raz. A, dobra, jednak nie najlepszy ten strzał. Zobaczmy, czy główką uda nam się zapunktować w tym spotkaniu. Nie uda się. Niestety nasz... Nasz koleżka nie dobił piłki. Co, interesujący stream? Stream ciekawy? Czekaj, a ja...
Stream, stream z FIFA offline, maślaku, bez interakcji z czatem.
Ja... Czat! Musiałem ten... Maś... Opóźniony maślak pyka w FIFA offline. Patrz, czat, co to jest. Tak się składa, że nie mogłem patrzeć na czat, bo miałem go wyłączonego, ale teraz widzę już. <laughs>
Dobrze, dobrze.
Widzowie, już wszystko jest gotowe, potrzebuję tylko trzeci monitor do, do rozgrywania streamu.
Widzowie, widzowie. A jakie, jakie, jakie słowa jest permaban na, na tym, na YouTubie?
Pewnie Niger, albo Kys, albo pedał, albo coś takiego. Nie wiem.
Właśnie chyba nie, właśnie chyba nie.
Nie wiem, pewnie coś w ten deseń, cholera wie. Oczywiście bez urazy dla nikogo z wyżej, po, wyżej wymienionych.
<laughs> Dobrze! Hold up play, proszę państwa. Ball roll. Nie tam chciałem, ale mogło być gorzej. On wybije? A, to miał być do mnie. Zawiedziony jestem, zawiedziony. A ja nie widzę, ile ludzi jest na transmisji na żywo. To jest gdzieś pokazane?
Kwas w życiu denerwują mnie dwie rzeczy. Pierwsza to ciepła wódka, no i druga, wplaczałe ciperki.
<laughs> Oj, splaczałem ci perki. Dobra. Don't rush, wait your turn. Get your body, don't miss no no. Okej, macie nadwaga? Podaję na skrzydło. Odej- odbiera piłę? Jeszcze raz. O! Tu nie ma spalonego! Panie bracie! Świetna akcja. Brachu, kurde.
A za ile przyszedłeś do Fulham?
Za, nie wiem, dziesięć tysięcy tygodniowo, ale chyba, nie wiem za ile ten. Aj, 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 aj! Nie wiem, wiem, że moje wynagrodzenie to dziesięć koła miesie... Yy, tygodniowo, no. Funtów. No tak, no ale to był mój pierwszy klub, to jest mój pierwszy kontrakt po Lechii. Przecież z Lechii to jestem wychowankiem.
Wychowankiem Lechii?
No.
Lechii Gdańskiej?
No, wielkiej Lechii. I patrz, jak sobie radzę, kurde, w Championship, widzisz? Kiwam se oponentów. A! Prostopadłe? Oddajemy do tyłu. No kurna, no co to jest? Panie, panie niejasny. I lewa noga, finezyjka. A.
Niga, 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 niga.
Eee, widzowie.
Widzowie, dwie osoby, ja i...
<laughs> Widzowie, nie wolno tak mówić.
Trzy, trzy.
No bo ja
Ale głośno było.
Do brata patrzę.
Głośno było słychać, jak on mówił niger, niger, niger. Strasznie głośno było.
Nie mówcie tego słowa. To jest obraźliwe. Jak mówisz niger, to obrażasz czarnoskórych.
No co jest?
Shoot me, don't listen. Don't shoot me because I will kill your mother. I fuck your dog. I fuck your cat.
<laughs>
I cut your head. I kurwa make shit to your stara. I jebę ci kota.
No, dokładnie. Shut the fuck up! Shut the fuck up!
Zamknij pizdę, bo cię podpalę.
<laughs> Shut the fuck up!
Shut the fuck up, kurwa, shut the fuck up.
Kurwa, co się dzieje?
Kurwa, zamkniesz pizdę, czy nie zamkniesz? Shut the fuck up, close you fucking pussy, you kurwa fucking idiot. Or I will kurwa kill you and burn your house. Zamknij pizdę, shut the fuck up.
Kur...
Don't speak to me, kurwa! Kit, kurwa, ty kit. Giebasz starą i ci zapłacę, mówisz kit, ty kurwa psie jebany.
Ciaparito!
Eee! Ale piesków to nie wyzywamy.
Mordo twoja, mordo twoja stara mówiła, jak chciała więcej chuja, kurwo ty jebana. No chuj cię na mutę, kurwa, mutę, ty jebana prostytutko tam. Ty szmato jebana, masz dwa złote w portfelu i coś do mnie gadasz, ty dziwko.
Raf, ej, jak puść jak Rafonix się flexuje hajsem.
Nie, Ciaparito, klasa.
Nie, no dlaczego? To była prośba o podanie, to nie było podanie samo w sobie.
Chuj wam na łeb, kurwa.
Orange Jäger.
<laughs> Orange Jäger, takie.
Ej, a, a puścicie rozmowę może Morisa?
Morris dzwoni Morris?
<laughs> Tak.
I na matematyce z wtedy puszcza Morisa.
Jest. Morris, jebać.
Ej, ja...
Mister Gino, mojego pan Valentino.
Ojej.
Ale że mister Kinol? Co jest?
Nie wiem, czy tak było w oryginale, mister Kinol.
Maciuś, nie możesz wejść powiedzieć N-wordów. Przeczytałem to pięć minut temu, ale teraz dopiero to mówię. <laughs>
Aha, aha, czyli nie może wejść i nie mówić niger na twoim streamie,
Już ktoś inny powiedział.
Nie może, nie po...
tak? Czyli zabraniasz mi wolności słowa.
Tak.
Dobra, dobra.
Nie mogę mówić
Tak.
Dobra.
niger, nie mogę mówić niger, nie mogę mówić al...
Maciek, Maciek, odpalaj się, Maciek, odpalaj się.
Co to znaczy odpalaj się? A! Patrz, jakie podanie ładne. mister Gino!
<laughs> Zgłodniałem troszkę.
Bo sobie będzie panem Brantyną.
<coughs> Niger.
Mm, to jest, to jest takie śmieszne, myślicie? Obrażanie czarnoskórych.
Tak, tak, zgłaszam w ogóle twojego streama za...
Ja obrażanie kogo? Ob obrażanie kogo jeszcze raz powiedz.
Za obrażanie czarnuchów, za obrażanie czarnuchów zgłaszam twojego streama.
Ja, ja sam zgłoszę zaraz, bo ja zaraz sam zgłoszę, bo tak nie można po prostu.
Jak to się zgłasza? Zgłoś.
Ej, a jak sprzedawałeś końsy, nie? To jaki kurs miałeś?
Treści krzywdzące. Jest tu rasizm?
To co?
Jest rasizm?
Jak sprzedawałeś końsy, to na jakim kursie za sto ka?
Yy, najpierw siedemnaście, a teraz szesnaście. Ale było, by, było, było osiemnaście złotych kilka dni temu.
O, przemoc, przemoc, tu musi być rasizm.
Na promocji jakiejś.
Ej,
No, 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 no ta, no trzydziestego stycznia.
Wiem, no i ja próbowałem, ja próbowałem sprzedać, ale jakieś złe dane podałem i potem już sprzedałem za szesnaście, bo złe dane podane były i ten, i nie zaliczyło mi promki.
jak się... Dobra, ja, jak się zgłasza za wyzywanie czarnuchów?
Masz coś.
Jaka to jest ta opcja?
Jest tam rasizm chyba, czy coś.
Ale nie ma tu nigdzie, jest
Zawsze.
To jest to...
naruszenie moich praw, ale nie jestem czarnuchem. To mnie nie narusza.
Liberum Veto.
Problem z napisami, brak napisów, zgłaszam cię. Za brak napisów na, na transmisji na żywo.
Ja mogę tylko napisy z Teamsów.
Żeby twoja stara się przekręciła na Alzheimera, żeby już nie wiedziała, kim ty jesteś.
Jest! Sir!
Żeby już nie miała, żeby, żeby nie miała pojęcia i na koniec jeszcze cię, cię wydziedziczy i ci nie zapisze spadku, ty śmieciu, aby ci się przekręciła cała rodzina na syfilis. Żebyś ty był też trendowatym śmieciem, żebyś nie mógł znaleźć przyjaciół. Tego ci życzę właśnie, bo jesteś śmieciem i nic nie osiągniesz w życiu, bo jesteś kurą.
Kim jest kurą?
<laughs> Wyzywa go tak ostro, a pod koniec go od kury wyzwie jeszcze. Niewiarygodne to jest.
Ba ola Boga. Aż muszę wejść na transmisję zobaczyć, czy to wszystko było usłyszane. <laughs>
Robię ci syfilis na starą.
Nie robisz tego.
<laughs> Brzmisz jakoś strasznie pewnie.
No bo jestem...
Nie, nie słychać.
Wydziedziczy.
No wiem, wy...
A nie wiem, kto to powiedział, w ogóle ktoś ma pomysł.
Co? Ale wolne opóźnienie ktoś ma. Nie pozdrawiam.
O!
Wolne opóźnienie?
Znaczy wolne opóźnienie. No właśnie.
Nie wytrzymam, no nie wytrzymam, no jeszcze ma pierdolonego Ronaldo i ma takie szczęście, auto na pasach.
Dobra, dobra, mam, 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 mam. Napisane. Mam napisane.
I rozwalił całe biurko po prostu, no strzela całe biurko, to. Wszystko spadło.
Tak. Orange
Które?
Czekaj, ale, ale czekaj, to jest z tego, to jest shot z Ligi Legend?
nigger, orange nigger.
Nie, to jest...
Jak Ronaldo w Lidze Legend.
To Ronaldo w League Legend?
A ja słyszałem, ja słyszałem, ja słyszałem, on ma Warda, a nie on ma Ronaldo, nie wiem czemu.
Norbi to ty?
On ma Warda i byś rozwalił całe biurko, bo ktoś ma Warda.
No. Na przykład.
Co to jest na Chonker Speedway dostępne?
Nie, on tylko rzucił padem przecież.
Nie wytrzymam, no nie wytrzymam, no jeszcze ma pierdolonego Ronaldo i ma takie szczęście, aby go rozjebał auto na pasach.
Tak, niger, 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 niger.
Nie! I złe poda... No nie, nie mówmy tak! Oczywiście widzowie, to wszystko jest tylko po to, żeby mi zdjęli transmisję, a nie po to, żeby kogoś obrazić. <laughs> Dla ścisłości.
<laughs> Więc nie zdejmujcie tej transmisji, bo to jest działanie wymierzone we mnie.
Widzowie, wszyscy, wszyscy trzej widzowie.
Wszyscy trzej widzowie chcą cię zniszczyć, kapo.
O. Zajmij porzucony namiot, ktoś musi namiot porzucić, przecież nikt nie porzuci namiotu.
Nie, to trzeba, to przecież dużo porzucony.
Nie.
Widzowie, co powiecie na Fortnite?
A co niger, niger? O, rzucam się kurwą.
Widzę, coś na Fortnite.
Ja mogę zagrać.
Ty jesteś tak... Jesteś tak horny na słowo na N, naprawdę.
Ja mogę zagrać w Fortnite.
For...
Nyg...
Fortnite.
Nyg... O!
Za gówno, co ty robisz? Railway.
Opowieści z Doliny Smoków. Mów kurwa, albo nie widzisz.
Jak ja nienawidzę czarnuchów.
Ja się nie miałem te piosenki w twojej głowie.
Co? No frita, frit.
Beat do płyty.
Akaj mi tołty.
No i poszedł sobie.
Denitrozyniak kilka słów prawdy o czarnuchach? Co to jest?
O.
Burj Wiz Khalifa?
Screen. Mia Khalifa.
Dobra, o który ona ma zamiar to, to ten sprawdzian?
No za trzy minuty, nie?
Nie, pani H!
Pani Homziuk. Nie bać się jej czarnuchów.
E, no i sklipowałeś. E, dobra, wiesz, że to jest na klipie i ci pokazuję to. Klipuję i ci to pokażę.
No kurde, no co za obrońcy pieprzeni. Blokują ciałem, body blocking.
A tak można
Dobra,
Burger King,
mówić?
czarnuchy.
największy potwór z kurczakiem. Sprawdzam, ile kosztuje.
Mmm, robi wrażenie.
Pieprzaj sobie.
Wyślę zdjęcie, wyślę zdjęcie. Walę koła stopą.
E, e, co jest,
<laughs> Co to było?
Co?
co jest? Pull up, gościu, co starszy brat ci wali konia? Co jest w ogóle grane?
Co? Co tam było powiedziane?
No bo też nie słyszałem. <laughs>
No co? Słyszałeś przecież.
Co, nawet nie usłyszałem dosłownie.
No.
No starszy brat ci wali konia stopami, co to jest?
Tak powiedziałem?
Ale że stopami?
No. Co jest perwert?
Ale że...
Kurczę się zatrzymał.
Ja tak nie powiedziałbym nigdy.
Wow! Wow!
Nigdy byś się nie przyznał.
Ja bym tak nie powiedział.
Wyślę zdjęcie, wyślę zdjęcie. Walę koła stopą.
Ale sobie, jak, brat?
No, tam po tym jest, ale jest przycięte.
A może freestyle na wolno ktoś by puścił na streamie?
Jakiemu bratu? Skąd ty tam Ernesta wcisnąłeś znowu?
Bo tam jest,
Zostaw Ernesta w spokoju, daj mu się uczyć na sesję, no co jest?
<laughs> Ernoch, nie znasz sesji, Ernoch.
Sesję walenia stopą? O co chodzi?
No nie mogę. I Ernest idzie potem na ogródek.
Co ja muszę tu zrobić? Co ja muszę... Następne zadanie w trzcinowym tartaku.
Fulham! Fulham United!
Fulham to gówno.
Ta, ty jesteś gówno.
Nie.
Fulham Seora totalnie championship.
Tak.
No i potem przychodzi Premier League i oni nie wiedzą, co się dzieje.
To starą streaminga będzie zyskami.
Zobaczysz, zobaczysz jak skeruję ich w Premier League.
Życie miało smaczek.
Raz dziewczyna, raz świniaczek jest jak jest.
A. No raz świniaczek tak.
Raz świniaczek, to się miało smaczek, raz świniaczek, raz prosiaczek.
Nie, no Jóźwiaka!
Ty no chodź tu.
Ja on to powiedział?
Ja chcę zbić pionę z Jóźwiakiem. Mogę?
Ty nowy shotgun jest!
Ej, dobra, chodź Ignacy na orzeł, orze, orze, orzekł.
No jest tam on jest zesrany.
Chodź.
Weź sobie zeskopuj, weź sobie zeskopuj tych shotguna, on jest tam zesrany.
Dobra, test, test mojego składu na foot.
Co on ma za celownik?
No
Na foot.
Widzisz?
chodź, no niżej, o.
On ma tak skupiony, to jest, to jest zamiast karabinu teraz.
Widzowie, test mojego składu na FIFA Ultimate Team.
Nie, nie, widzowie, mam downa, widzowie, mam downa.
Że kurwa masz dwóch widzów, z czego dwaj to my.
Tutaj złotówka. Tutaj złotówka, widzowie, widzowie, downem, widzowie.
No i co? I nie mogę powiedzieć do widzów?
Nie, nie możesz powiedzieć do widza, bo jest, nienawidzisz, znaczy ty nienawidzisz czarnochy, więc nie możesz się do mnie odzywać.
Widzowie, jestem downem, widzowie, widzowie, jestem downem, widzowie, jestem downem.
O, o, nyga, nyga, nyga!
Tutaj złotówka, widzowie, jestem downem.
O, mam na przykład klipa, jak Gucio mówi, że bitwa pod Grunwaldem była w dziewięćset szesnastym. Znaczy w czterysta szesnastym.
Jebać czarnochą X D.
O nie!
O!
Którą macie grupę? Którą macie grupę?
Trzecia.
Co?
Grupa pierwsza.
Przyjąłem drugą.
O kurwa.
O, ho, ho.
Oho, ho, ja mam trzecią.
Niedobrze.
No i po challenge'u.
Trzeba włączyć Fortnite'a.
Zobaczmy, czy się sprzedał. Sprzedał się Brzozowicz!
Nie, no czemu dał trzy grupy? No co jest?
A ja mi się nie wczytuję.
Ile macie zadań?
Widzowie, tak się prezentuje mój skład.
Dwa, każdy ma dwa.
Dwa.
Ej, idziemy na serwer klasowy, żeby ktoś przyszedł?
No, chyba trzeba.
To chodźcie.
To, to siema, to idziemy na serwer klasowy. To ja spadam, siema. Widzowie! To nie ja byłem. Dobra, już nie mogę w tą Fifę. Zobaczmy, jakie są statystyki transmisji na żywo. Jak ona działa. Tutaj macie zegarek. I mnie. <laughs> Siema. No kończę transmisję i zaczynam nową. No Twitch T V. To pa.